Ja, ja to robię jak taki dosłowny, dosłowny ninja, wiesz. Idę tym korytarzem i się tak wychylam, gdzie kto jest, analizuję wszystko, gdzie będzie szedł i w ogóle idę, nie?
A ty, ty naprawiłeś ten generator obok tego Bonniego?
Wtedy, kiedy on był, kiedy był Bonnie, tak? Tam?
No.
Tak, naprawiłem wtedy.
<laughs>
Ja go nawet nie widziałem w tym pomieszczeniu.
No bo on tak z, z, z daleka stoi.
A, to ja go nawet nie widziałem, po prostu podszedłem, naprawiłem i szybko wyszedłem, nie? Stary, ja, ja byłem trzy metry od tego Foxiego, który wyszedł akurat obok mnie wtedy. Ja się dziwiłem, że on mnie nie zabił, nie?
Co, on już wyszedł? Nie, już się przestraszyłem, nie?
Nie wyszedł wtedy. Jak szedłem po generator, jak wracałem.
Myślę, że to jest już Foxy wyszedł. Dobra, stary, ale jak... Ty też musisz czasami na tego Foxy'ego patrzeć, dobra?
Dobra.
Ale ja ci będę mówić kiedy.
Dobra.
Ty, ale kiedy wiesz, tak poczujesz, że Chica poszła właśnie i jest daleko, to też możesz spojrzeć.
O drugiej na Foxiego się patrzymy.
No, no dobra. Już Bonnie wyszedł.
Już wyszedł? Safiut.
No.
Kto normalnie wychodzi o północy już, nie?
Ale on pewnie, on pewnie do tego pokoiku pójdzie na lewo. Teraz się zgląda i nie wiem co zrobić. Idzie do przodu, jo! Gdzie on poszedł?
Czemu zamknąłeś?
Bo przy drzwiach jest, nie, nie otwieraj. Nie, nie ma go, poczekaj, nie, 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 poczekaj, patrz. No on jest z tyłu, ja, ja się boję z tyłu patrzeć.
To zamieńmy się.
Okej. Cały czas tam siedzi. Cały czas idzie.
Dobra, masz, masz lewe. Napra- masz lewe, przytrzymałem go.
Już wyszedł stamtąd?
Nie, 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 jest! Cały czas, cały czas w oknie. Naci- zamknąłem, kiedy był w oknie.
Okej.
Dalej jest.
Okay. Jo. Dobra, ale na prawo patrz, na prawo patrz.
Ale ja jestem tak w stanie zrobić bokiem, że widzę lewe i prawe, stary.
Jo.
Taktyka. To czasami widać, jakbym ja nie widział, ale ja widzę to i to po prostu. Bo tak na połowę ekran mam przedzielony przez te drzwi. I powinien wydrzeć mordy, nagle Freddy Fazbear z dupy, nie? To bym już mordę miał zlagowaną.
Te, w pierwszej części był bardzo rzadki, w biurze, w biurze mógł się zespić Golden Freddy, miałem wtedy jumpscare Golden Freddy'ego, nie wiem czy to jest tutaj.
Bardzo rzadkie było.
To było mega rzadkie. Pierwsza dopiero jo.
Ale dlaczego Freddy nie przychodzi tutaj nigdy? On jest taki wyjątkowy.
Bo on dopiero trzeciej nocy jest aktywny.
To jest jakiś szef, nie? Ich wszystkich. To jest...
No ale zobacz, Foxy w pierwszej nie przychodził.
Dźwięk.
No ale Freddy był od początku, a Foxy nie. Nie, on był za kurtyną, tak?
Co, Foxy?
Foxy był od początku za kurtyną na pierwszym dniu?
Ta, no.
Aha.
Bonnie. Pedale.
Idzie Chica. Okej, idzie do tyłu, więc ja jestem skupiony w pełni, teraz otworzę i patrzę na nią z tyłu.
Dalej.
Jest po prawo, w oknie.
Okej. Dudajem. To zobacz, zobacz Foxy'ego, Foxy'ego zobacz.
Sprawdzam. Właśnie, właśnie przed, przed, przed twoim powiedzeniem to powiedziałem.
Dalej.
Znaczy sprawdzałem już. No wyszedł, nie? Wy, wyszedł.
No wiem, bo widzę, widzę, widzę.
Dobra, popatrzyłem się na niego trochę.
No to, no dawaj.
Chiki nie ma.
Daję.
Popatrzyłem się jeszcze raz na niego. Na Foxy'ego.
Okej, okej. No on nie przychodzi teraz, nie, to jest fajne. Tak trzeba robić.
Otwarte drzwi masz na lewo.
Mhm.
Pamiętaj o Foxy.
Foxy się nie da zapomnieć.
<laughs> Coś tam jest. My N-word. What's up, Hol... <laughs>
<laughs> Też powinniśmy zdechnąć. Spójrz na Foxy'ego. No już nie ma. Hello.
Oho.
A to pierwszy raz dopiero przyszedł.
No pierwszy raz przyszedł, no.
Ty. Bo oni jest z tyłu, czy mi się wydaje?
Kto jest z tyłu?
Nie, nie mamy tu.
To otwórz. I powinien na mordę wyskoczyć, nie?
Nie, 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 nie. Trzecia M, czterdzieści procent, jesteśmy w dupie.
Chica nam zagraża po prawo.
Czekaj, to jest poza Foxy'ego szybciutko.
Dobra, oni nam zrobią gangbang, czuję. Foxy'ego mam patrzeć?
Nie, nie, ja spojrzałem, jest git, jest git.
Idzie Chica.
trzydzieści osiem procent, ja... Jesteśmy w dupie.
Ja teraz jestem bez bro... Ona teraz chciała tak zrobić jak poprzednio. Po prostu byłem czujny. Ona od razu poszła wtedy do okna, jak do tyłu poszła. Otworzyć drzwi? Po prawo?
Nie.
A, to okej, no to nie. Na kamerę patrzę.
Dobra, dobra, chciałem, chciałem.
Foxy chyba jest schowany, bo go nie widzę.
No to git, to git, to git. To patrz na prawo, żeby, bo te drzwi trzeba otworzyć niedługo.
Chyba jej nie ma. No poszła. Poszła na lewo, Chica. dwadzieścia pięć procent.
Nie, to, to jest do ugrania, to jest do ugrania. Proszę na Foxy'ego. A, dobra, to patrzysz. Tylko patrz na prawo już, dobra.
Tak, na prawo jest bezpiecznie. Dalej nie wyszedł, dalej nie wyszedł.
No i no widzisz, no i widać, bo tylko raz przyszedł do nas w tej nocy.
Co?
Tylko raz do nas przyszedł w tej, no, tej nocy.
Co tej nocy?
Foxy tylko raz do nas przyszedł.
No tak.
No i to jest, widzisz, no i to jest super.
Dobrze, że się uczymy.
dwadzieścia trzy procent. Na luziku teraz.
I Ptysia przyjdzie i nie będzie umieć nic.
Na S-sie. To jest generator malfunction dupy murzyna. Ja bym się chyba zabił.
Ja bym poszedł, stary. Jestem od tego. Ja bym poszedł. Piąta! dwadzieścia procent. To musi się udać.
Dobra, stary.
Musi się udać. To bez beki nie.
To już nawet nie ma co patrzeć na Foxy'ego, bo po prostu patrz na prawo, ja patrzę na lewo i dotrwamy.
Wyszedł. Spojrzałem się.
To, Foxy?
Foxy wyszedł, no.
Wyszedł ze sceny.
Zabierze nam procenty. No wyszedł. Mm. Ile nam zabierze?
Cztery.
Cztery.
Czekaj, Bonnie, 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 Bonnie.
Stary, będzie gangbang. Może się nie udać. Chica jest zagrożeniem znowu. Można zrobić, stary.
Bonnie jest na korytarzu.
Będzie gangbang, stary. Proszę, żeby ta piąta szybko minęła, nie?
I on poszedł tylko do pokoiku, czy do drzwi poszedł? Do pokoiku, dobra. piętnaście procent, to jest bardzo dużo jak na piątą w nocy.
Popatrzyłem się na ee, Foxy'ego na sekundkę.
Dobra, ale pa, pa, patrz na prawo, patrz na prawo, patrz na prawo teraz.
Patrzę się, patrzę, na sekundkę odpaliłem.
No szósta, halo!
Spokojnie, spokojnie, stary.
dziewięć procent.
Idzie Chica. Jesteśmy w dupie. Poszła do tyłu, więc otworzę. Ufaj mi, stary.
To jest... Dobra, ufam ci, ja ci ufam.
<gasps> I powinna na mordę wyskoczyć. To sobie zamknę drzwi.
Już jest stary. Już jest, już jest Essa, stary. Puh!
Ej, zniknęli teraz.
Bonnie jeszcze uciekł.
Ty, ty, ona idzie, ona ucieka, ty.
Bonnie uciekł stamtąd. Już też uciekł u mnie, nie? Puh, gdzie jesteś?
Wrócili na scenę.
To nie, a czemu wrócili na scenę?
Stary, wiesz, gdzie Chica była?
No.
Stary, stary, y, ona tutaj się cały czas tak patrzyła.
A ty pamiętasz, nie zapomniałeś, jak my pierwszą noc przeszliśmy, oni wszyscy tu byli obok. Tu był, tu był, Bonnie był chyba przy drzwiach, Chica tam była, Foxy wychodził. Ty, ale chodź na chwilę, chodź, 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 chodź.
A te, a, a, a stary, zostało nam osiem procent w ogóle do końca jeszcze.
A to sporo, to jest bardzo dużo.
No, no.
Pa, jak to pięknie wygląda, sześć A M.
I osiem procent, stary.
No, poczekaj.
A od, potrafiliśmy odpadać na zero, mieliśmy, wiesz, już na trzeciej. No teraz muszą nam dużo coinsów dać, stary. Bo kupić sobie zegarek.
Poczekaj, ja... Czekaj, bo tutaj się Bonnie często się chowa, bardzo często. Tylko wiesz co, w, tu, w tym pokoiku na prawo.
Gdzie?
Z nim, to jest, wydaje mi się, że trochę to jest przypał, bo on, on albo wychodzi tu, albo wychodzi na lewo tutaj gdzieś. A tu jest ściana, nie?
A zdradzić ci historię? Bo ona ci chyba tego nie opowiadała.
No.
Ptysiara szła po, po generator ze mną. Ja poszedłem do przodu, a ona... A on patrz na mnie. Ej, spieprzyłeś mi.
A, poczekaj, bo... No, gdzie jesteś? No.
Yy, ja poszedłem do przodu, a ona... Jakub, gdzie jesteś? I wszedła w mordę jego, no.
I ona tu siedziała?
I zdechła.
Tu był Bonnie i ona wręcz tam weszła?
Tak, tak, i ona tak, zobacz na mnie. Ja, Jakub, gdzie poszedłem?
Aaaa!
Tak było.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Nosek. Ale gówno.
By, był odgłos prawdziwym chyba.
Gdzie? W prawdziwym był, w sumie ten plakat, poczekaj. Bo to jest światło. Jest, jest światło w biurze. O tutaj jest teoretycznie plakat, nie? Ale tu kamery nie da się tak zobaczyć fajnie. Ty, ale to jest tak... To jest, ale to, taki ten światło jest fajny, nie? Ty, ale to jest...
Nie wejdziesz.
Eee, Możesz widzisz mnie przez okno?
Czekaj, dam ci shareplaya. Znaczy udostępnianie.
Nie, poczekaj, to ty, to ty, ty pójdź. Nie, ty, ty pójdź tutaj.
Dobra, dobra.
O, no wypierdzielaj.
Dobra.
Ja to nie wchodzę.
Dobra, ja, ja zamknę. Ja nagle wyjrzę, wyjrzę, stary. Powiedz, kiedy zaczniesz podświetlać.
Jumpscare. Czekaj, czekaj. Już podświetlam. <laughs> Jak to światło czerwone miga, nie?
<laughs> Ten po ryju mi jedzie, nie?
Ale stary, weź tam pójdź i zamknij.
Mhm. Gdzie? Zamknąć?
No. I zapal, stary. Czy ty byś się nie zesrał czegoś takiego?
<laughs> Ty, ja, bo ja mam tą minę jeszcze taką upośledzoną. Bo tu po prostu śmieszek.
Stary, we, weź... Yy, <laughs> właśnie ty, ty przerażająco wyglądasz, ja ci pokażę, stary.
Poczekaj, daj mi do
Czekaj, dam ci udostępnianie i ty weź tam stań, po prostu, tak? Ustawiony bądź.
No.
<laughs> Czekaj, weź wejdź na udostępnianie.
Jestem, jestem.
Jesteś? O, dobra.
No, no.
Jesteś już?
Mhm.
Czekaj, zaświe...
Chodź tu, przystojniaku, wpuść mnie do środka.
Taka ptysia, wpuśćcie mnie, bo zabiją mnie.
To śmiesznie było, jakby nagle wybiła siódma rano i wszyscy by nas pobiegli. Ty, fajne, że kamery tu faktycznie są. Zobacz, poczekaj, weź podświetl. Nie, poczekaj. A, poczekaj, da się, da się tak zamknąć i wyjść? Da się, patrz, zobacz, jakie to jest upośledzone. Ty, ta kamera, przecież jakby ją obrócić na, na tą stronę, to by było widać cały korytarz, łącznie z tym martwym punktem tutaj. Crazy to jest trochę.
No.
Dobra, fajnie się chodzi, jak już się przeszło gierkę, ale chyba trzeba upuścić tą pizzerię.
Stary. Jak masz jądro, podejdź do, wejdź w niego.
W niego?
W, w Freddy'ego Fazbeara.
Cholera, czy to Freddy Fazbear?
Oh, that's right.
O, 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 okej, nie, jestem gejem.
O, o, o.
O, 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 o. Ej. Normalne zachowanie pracowników po, sko po, po skończonej zmianie, nie?
Tak, o, o, jestem gejem, pa, o, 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 i do zabawki, stary, dla dzieci.
Poczekaj, ty... A, poczekaj, bo...
On tu był pewnie.
No, bo oni tu stoi, no. A generator jest tutaj.
Dobra. A ja stary taki zesrany, taki idę, nie? Stary, po prostu tu idę, jak mam wykonać swoją robotę.
Bo ja... Bo ja myślałem, że ten pokój jest tak skonstruowany, że jest ten generator i to pomieszczenie, co jest tam, jest tutaj jeszcze dalej. Tam można powiedzieć trochę dalej.
Nie, nie.
Crazy. Crazy. Dobra, chodź, pobierzmy wypłatę.
Pobierzmy wypłatę, that's right. Ej, czekaj, czekaj.
Hmm?
Weź chodź. Nigdy mnie tu nie było.
Ty poczekaj, bo tam teoretycznie jest kitchen key.
A dlaczego tu się nic nie dzieje, wytłumacz mi, tutaj, w tym miejscu.
Kiblu? Nie, ci, Chica wchodzi tam czasami.
Jest kamera na to? Ej, czemu to pika?
Mhm. Co pika?
Jakby się generator miał wyczerpać. Dobra, ja idę stąd.
No poczekaj, czekaj, poczekaj, wejdź, chodź na chwilę.
Ej, ale generator miga, że się wyczerpuje.
Faktycznie, co tam masz? Faktycznie, stąd pójdźmy.
<laughs>
Wszedłeś?
Y, idę za tobą, no.
Dobra, zobaczmy, ile mamony dostaniemy.
Dwa końce. Za łatwą gierkę.
Bo za długo wam zajęło, nie? Za długo chodziliśmy.
No, bo chodziliśmy na końcu.
Alive.
Alive.
Szósta rano.
A myślałem, że zero.
czternaście. Dwa razy więcej dostaliśmy.
Myślałem, że zero. Ej, weź też kup zegarek, może ty ogarniesz.
Nie, ja, ja zbieram na latarkę.
A po co ci latarka w sumie?
Żeby oświetlać.
Ale w sumie nie wiem, czy to jest takie potrzebne.
E, rating B.
Czyli dobra ocena prawie, a tak?
No, to piątka.
No piąteczka.
Przeszliśmy to na pięć.